Tak na dobrą sprawę to każdy pojedynek starałem się nagrywać osobno, dlatego jeszcze jestem przed etapem po raz pierwszy połączenia, spróbowania połączenia programem tych filmów w jedno. Nie wiem, czy mi się uda, zazwyczaj wcześniej, obecnie mam mniej czasu. Starałem się nagrywać wszystkie ataki lub jednym filmem, jednym ciągiem, ewentualnie dzielić to po trzy. Dobra, co my tutaj jeszcze mieliśmy za przeciwnika? Zaraz muszę zobaczyć. Tutaj na pewno Proteusza przyspieszamy. A no właśnie, koniecznie własne statusy. Stąd Rigard. W razie czego gra Azul jako blokada przyjęcia własnych statusów. No i Proteusz do Heimdala, no i Mitsuko też może się przydać. Po prostu tutaj tak pięknie ułożonych klocków w jedną całość to już dawno nie miałem, także sami zobaczcie, że w zasadzie wspomniałem, że ten pierwszy pojedynek <clears throat> był toczony pod jakąś tam najlepszą kontrolą, ale <laughs> faktycznie chyba to był ten jeszcze lepszy. Tutaj z kolei gram trzema kolorami. No. Wiecie, no, ktoś powie, że w sumie dostałem niezły układ klocków, prawda, ale nie zawsze jest tak kolorowo. Wy też przecież gracie i na ileś tam na 6 pojedynków przecież sporadycznie dostajecie fatalne klocki we wszystkich 6. Może i zwrócicie uwagę, może nie. Pewnie zwrócicie, że tutaj trochę jest inna gra niż kątem mono, którego ataki są tutaj zamieszczone z tego powodu, że tutaj na przykład nierzadko prowokuje combo, ponieważ bazuje na specjalach. A combo w tym przypadku raczej mi pomaga, w przypadku mono niekoniecznie. Rzekłbym nawet, że w przypadku mono służy raczej temu, żeby <coughs> przepraszam, wyczyścić trochę pole ze względu na kiepskie klocki. Tyle w temacie. Żegnamy właśnie Rysia. Niedawno zrobiłem drugiego Proteusza i już ich używam. Zastanawiam się nad zrobieniem tego drugiego Proteusza w limicie. Mimo że mógłbym i powinienem być może dać limit jednej Sabinie lub jednemu Rigardowi.
Grazul ogólnie, ktoś powie, słabo leczy, bo słabo leczy, ale to blokowanie przyjęcia statusu, ale niestety nie dotyczy Skadi na przykład przyjęcia, bywa przydatne w momencie, kiedy jest Alfrike, ponieważ wtedy nie przyjmujemy statusu blokady many, tylko obniżone HP. No i dobra, kończymy i przechodzimy do następnego.